Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Przyprowadzono do Jezusa niemowę opętanego. Po wyrzuceniu złego ducha niemy odzyskał mowę, a tłumy pełne podziwu wołały: jeszcze się nigdy nic podobnego nie pojawiło w Izraelu. Lecz faryzeusze mówili: wyrzuca złe duchy mocą ich przywódcy. Tak Jezus obchodził wszystkie miasta i wioski. Nauczał w tamtejszych synagogach, głosił Ewangelię Królestwa i leczył wszystkie choroby i wszystkie słabości. A widząc tłumy ludzi, litował się nad nimi, bo byli znękani i porzuceni, jak owce nie mające pasterza. Wtedy rzekł do swych uczniów: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Oto słowo Pańskie. Mamy dzisiaj dwa obrazy w dwóch czytaniach. Jakuba, który z taką troską i trudem i z lękiem przeprowadza wszystkie swoje stada, żony, dzieci, całą tą grupę, tą ekipę, która uciekła razem z nim od Labana, przez rzekę Jabbok. I w końcu stoi przed nim ktoś tajemniczy, jakiś anioł. Żydzi wierzyli, że to był Samael, czyli szatan, ale być może był to dobry anioł, może nawet sam Michał Archanioł. Nie do końca rozpoznany, nie zdradzający swojego imienia, ale zmieniający imię człowiekowi. I obraz Jezusa, który też przekracza jakąś granicę, bo zająć się wszystkimi ludźmi to jest niemożliwe po ludzku. Chodzi za ludźmi i wszystkie choroby, i wszystkich, i do wszystkich miast przyjść. Coś niesamowitego. Dwóch pasterzy. Takie dwa obrazy zostawione są wyrzutem sumienia na pewno dla kapłana. Dla mnie. Bo jakoś zawstydzają mnie. I te obydwa teksty dzisiaj są ze sobą skojarzone, że wcale nie trudno nam zauważyć związek między tym Jakubem a Jezusem. Obydwaj dbają najpierw o innych, a na końcu o siebie. Jakub przeprawia przez rzekę całą rodzinę.
Jak dobry pasterz przerzuca całe stada kóz i owiec, na końcu sam się przeprawia, ale po stoczeniu walki z jakimś tajemniczym ktoś. Jezus widzi tłumy znękane, osamotnione, jak owce bez pasterza, lituje się nad nimi, uzdrawia, leczy, zaradza słabościom, wyrzuca złe duchy, jakby przeprawiał cały ten lud przez niewidzialną granicę swojego królestwa, z ziemi przeklętej i ogarniętej właśnie nędzą, w zupełnie inny wymiar. I w jednym i w drugim wypadku dochodzi do tajemniczego przekroczenia jakiejś granicy. Tu warto zauważyć, że rzeka, którą przekracza Jakub, a jego imię po hebrajsku można byłoby zapisać Jakob czy Jakow, brzmi Jabok. Widoczna jest aliteracja, przemiana liter. To jakby rzeka, która jest granicą jego tożsamości albo granicą jego osoby. Jakby przekroczyć siebie samego po prostu, żeby pomóc innym. W każdym razie jest to transport mistyczny. Z ciemności do światła, z chorób i cierpień do uzdrowienia i ulgi. I obydwaj czynią wszystko, aby ich stada przekroczyły granice nowej rzeczywistości. Kościół też jest ze swojej natury misyjny, ale ostatecznie to będziemy przekraczać granice śmierci ku zmartwychwstaniu. Jezus, żeby przeprowadzić nas przez tą rzekę śmierci, przez jakiś Styks, musiał sam przejść przez śmierć. Przekroczył siebie samego. Też stanął przed nim w ogrodzie oliwnym anioł, który z jednej strony go umacniał, a z drugiej przerażał. I jest napisane u Jana w Ewangelii Janowej w 18 rozdziale, że Jezus, wchodząc do ogrodu, przekroczył rzekę, jak Jakub. Łatwe do zauważenia podobieństwa i są one nam potrzebne do medytacji jako treści dające nam dużą nadzieję na to, że Jezus będzie przekraczał każde granice, każde rzeki zapomnienia i ciemności, wszystkie cedrony, styksy i jabłoki, byleby tylko każdego z nas, każdą tą owieczkę, czy każdą istotę, która się tu błąka, znękana i porzucona, żeby nas przeprowadzić do życia. Wierzę, że tak jest, bo tak nam dzisiaj to pokazuje Biblia.
Tekst mówi dzisiaj w Ewangelii, że ci ludzie byli znękani. <clears throat> Łatwo się prześliznąć przez takie słowo, tym bardziej, że człowiek nie lubi takich słów powtarzać albo uświadamiać sobie, że może jest znękany. I jeszcze jeden przymiotnik, że byli porzuceni. Grecki język nazywa tych pierwszych eskylmenoi, co dosłownie by się dało przetłumaczyć nie tyle znękani, co rozszarpani. Dramatycznie to brzmi. Rozdarci. To słowo eskylmenoi można też przetłumaczyć odarci ze skóry. To oddaje już pełni ten obraz tego tłumu. Zresztą po grecku skylon to jest łup, czyli złupieni też przez życie, przez los, przez ludzi. Drudzy to cherimenoi, czyli porzuceni, wyrzuceni, walający się nawet, wijący się z bólu. Tak by to słowo z greckiego można byłoby przetłumaczyć. Całymi latami jesteśmy rozszarpywani przez los, nękani nawet przez najbliższych, nic nam się nie udaje. I mimo modlitw nic się nie zmienia w naszym smutnym i przygnębiającym czasem losie. I wtedy można zwątpić w łaskę Boga. Jakub jest w dramatycznym momencie. Gonił go teść Laban, o mało co go nie zabił. Tu się dowiaduje, że Ezaw, który wcześniej wygrażał mu pięścią uzbrojoną w miecz, zbliża się do niego z 400 ludźmi, a on tutaj z małą grupką ludzi i uderza o pomoc, zaczyna się modlić do Pana Boga o pomoc, a tu zamiast pomocy przychodzi jakiś ciemny anioł i jeszcze go okulawia. Dziwny rodzaj pomocy. A jednak. I dlatego, słuchając dzisiejszych czytań, tak sobie można pomyśleć, przypomnieć sobie swoje zwątpienia, kiedy modliliśmy się o pomoc do Pana Boga dniami, tygodniami, nocami. A tu jeszcze bardziej wydawało się, że los podwadza nam nogę, biodro. Ale czy Bóg nas opuścił? Skoro pokazuje, że to Jezus wszystkie te miasta obchodził. Czy Bóg opuścił Jakuba ostatecznie? Nie. W największym wrogu, w swoim bracie Ezawie, kiedy spotkał go po tym wydarzeniu nad rzeką Jabbok, Jakub, patrząc w twarz Ezawa, mówi mu później: widziałem cię widziałem twoją twarz jakby twarz istoty niebiańskiej. Bóg wszedł w jego brata i zmienił mu serce. W największym wrogu. Ale my mamy takie chwile, w którym mówimy: tak naprawdę to już nie wierzę, że Bóg mnie kocha i zależy Mu na mnie, że obchodzi Go mój los. To jest ta noc ciemna Jakuba, albo noc ciemna tych wszystkich porzuconych i znękanych, których spotkał Jezus. To jest nasza noc.
Czy przypominasz sobie takie słowa? Nie wierzę, że Bóg mnie kocha i Go obchodzi mój los. Te czytania dzisiaj, bo cóż słyszymy dzisiaj w Ewangelii? Posłuchajcie dobrze tego słowa, jak muzyki. I obchodził wszystkie miasta i wsie. Riago w języku greckim obchodzić, to chodzić w koło. To po prostu okrążać kogoś, zawracać sobie głowę kimś. Sobie pomyślę, że Jezus zawraca sobie głowę Augustynem, robi mi się lżej na sercu. I mimo tego, że wokół siebie widzę może mnóstwo ciemnych aniołów i sam jestem może ukulawiony przez życie, robi mi się lżej. Ta świadomość jest więcej niż kołem ratunkowym, że ja go obchodzę. Zresztą w języku polskim słowo obchodzić, można obchodzić święto na przykład, ale można nie tylko obchodzić miasta, ale też ktoś kogoś obchodzi. To znaczy ma troskę. To znaczy jego wszystko obchodzi i wszyscy go obchodzą. To znaczy, że nikt nie może powiedzieć, Boga nie obchodzi mój los. Jezus nie tylko wtedy obchodził wszystkie miasta i wioski, wszystkich ludzi, ale i teraz jest taki. Na przykład mamy taką piękną tradycję w Polsce wędrowania kopii obrazu jasnogórskiego. Czyż nie jest to widomy dowód, że Bóg nawet swoją matkę mówi, wysyła mi, idź mamusiu i obejdź wszystkie miasta. Będziesz obchodzić wszystkie domy, gdzie cię tylko wpuszczą, by dotrzeć do każdego człowieka. Są również inne oczywiście tradycje. Każdego dnia też można sięgnąć do Biblii, przecież tam są Jego słowa, Jego czułość. Czym bowiem jest Biblia, z której wydobywamy te wszystkie słowa, te przemyślenia, do czego można porównać Biblię. No, kilka dni temu porównałem do apteki, ale dzisiaj kartki biblijne porównałbym na przykład do pieluszek, którymi Matka Jezusa otuliła z troską małe dziecko w Betlejem. Pamiętacie ten tekst? Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki, położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca. Nie było dla nich miejsca, a ona tak bardzo obchodziło ją to dzieciątko, że go owinęła w pieluszki. I być może ty czujesz, że nie ma dla ciebie miejsca na świecie. Wegetujesz. Smucisz się, lękasz się, rozpaczasz, nie widzisz dla siebie nadziei. Myślisz, że nikogo nie obchodzi twój los. Posłuchaj jeszcze raz tego słowa. Jezus obchodził wszystkie miasta i wioski. Ale niewiele się zmienia w moim losie, powiesz.
To jest twój punkt widzenia. Z punktu widzenia Boga może się już bardzo dużo zmieniło. Być może przyszedłeś w świat w dziwnej rodzinie. Twoja matka, może żeby uniknąć odpowiedzialności za twoje wychowanie, uciekła w choroby na przykład, albo ojciec to był tyran, wszczynający codzienne kłótnie. Może oczekiwali syna, tu się urodziła dziewczynka, może oczekiwali dziewczynki, urodził się chłopiec i coś jest nie tak od początku między tymi rodzicami. Może nikt z ciebie nie był zadowolony w domu, tak jak z Jakuba, tatuś też nie był zadowolony. Może nie pamiętasz, by kiedykolwiek ktoś sprawił ci radość, wziął na kolana, przytulił, ucałował. Może latami krytykowano ciebie tylko i wyzywano, albo po prostu pomijano, bo były rzeczy ważniejsze niż ty. I jak brzmi to słowo, porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki. Taka troska. Czyżby Matka Najświętsza miała tą troskę zarezerwowaną jedynie dla swojego syna? Myślę, że nie. Kiedy patrzę na Matkę Jezusa w tym tekście, owinęła go w pieluszki, bo nie było miejsca. To widzę los tysięcy i miliony ludzi w tym dzieciątku. I widzę jej troskę wobec i nich. To jest pierwsza apostołka chrześcijaństwa, zanim jakikolwiek apostoł został powołany. Dlatego też w tekście Łukaszowym, ja się nie dziwię, że zostało dopisane zaraz po tych słowach o owijaniu w pieluszki, że przybyli pasterze, którzy w okolicy paśli trzody. I moim zdaniem ta informacja ma wymiar duchowy, bo pasterze muszą się nauczyć ewangelicznej troski od Maryi, jak owijać w pieluszki, jak owijać Biblią czyjeś osamotnione życie człowieka, który nie ma miejsca. Na pewno i ja, skoro jestem pasterzem, muszę się tego nauczyć. Od niej. W rękach matki. Tekst mówi tak. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną. Udali się też z pośpiechem, znaleźli Maryję, Józefa, niemowlę. Można się nauczyć od tego obrazu dużo. Syn Boga, jak widzę, nawet własną matkę posłał na ten świat, by wyszukiwać rozszarpanych i porzuconych. Żeby jednak doznać troski od Boga, to trzeba zrobić tylko jedną rzecz, którą to jest nawet nie jest pielgrzymka jakaś. To jest rzecz, która jest we mnie. To jest proces, który jest we mnie. Trzeba po prostu uwierzyć, że jest taka troska. I okazuje się, że to wcale nie jest takie proste. Bo dla niektórych ludzi poziom cierpienia był już tak wielki, że zwątpili. A wtedy W zwątpieniu zamyka się drzwi Bogu. I On może walić w drzwi, ale nie otworzę, bo nie wierzę, że naprawdę On puka w moje drzwi, bo wątpię w to. Zwątpienie zamyka człowieka na łaskę. To jest straszne samo okaleczenie po prostu. Wątpimy dlaczego? No bo szukaliśmy w ludziach tego, co jedynie Bóg może ofiarować, obchodzenia się nami. I po 17. próbie zainspirowania kogoś sobą, żeby ktoś się zatroszczył i nieudanej tej próbie człowiek myśli sobie tak, że Bóg musi być chyba podobny jak inni, których nie obchodziło to, co się ze mną dzieje. Świetnie to brzmi. W niektórych tłumaczeniach przetłumaczono każde pasam choroby i wszystkie słabości. Tak dzisiaj słyszeliśmy w Ewangelii. Wszystkie. Nie jest napisane, niektóre choroby Jezus leczył, albo większość wyleczył. Tylko mówi nam dzisiaj ewangelista wszystkie. Każde. To znaczy, że ja dzisiaj tego wieczoru i ty też mogę doznać jakiegoś uzdrowienia, jakiegokolwiek. Jeśli tylko co zrobię? Jeśli tylko uwierzę w to, że to jest możliwe. Tylko tyle i aż tyle. Żaden człowiek tego nie potrafi. Żeby zajmować się wszystkimi. Nawet jest niewielu ludzi, którzy potrafi się zająć jedną osobą. Na przykład mężem, żoną, dzieckiem, rodzicem. Ale o Jezusie jest napisane wszystkie. Wiecie co, dostaję kilkadziesiąt listów tygodniowo. Mnóstwo telefonów. Jestem w stanie zająć się tylko małą częścią i też jest dużym trudem. Najgorzej jest, kiedy trzy osoby naraz proszą mnie o na przykład rozmowę w jednej godzinie albo o posługę w tym samym dniu. Muszę dokonywać selekcji i nie wiem, jak sobie z tym radził Jezus. Nie potrafię się rozdwoić, a już tym bardziej rozstroić, bo to i trochę niezdrowe jest rozstrojenie. A On, można powiedzieć, jest rozstrojony, no bo jest Trójcą Świętą i daje sobie radę ze wszystkimi. Co za wszechobecna możliwość. Wszystko Go obchodzi. Prawdziwa przyczyna naszych tragedii to jest to właśnie, że nie wierzymy, że Bóg może nam pomóc, a naiwnie wierzymy, że znajdziemy jakiegoś człowieka, który nam pomoże. Wiele razy żeśmy się przekonywali, że człowiek to nie jest Bóg. I logika nawet mówi, że człowiek nie ma takich możliwości jak Bóg i że każdy człowiek jest znękany i porzucony i że nie ma takiego człowieka, który by nam pomógł znieść istnienie, a jednak jak mamy wybrać między Bogiem a człowiekiem, to wolimy pójść do człowieka i prosić go o pomoc, nie do Boga. To znaczy, że co? Że nie wierzymy, że ten Bóg się nami obchodzi, że obchodzimy Go.
Wyobrażamy sobie też pomoc jako wygraną w totolotka, albo spotkanie osoby, która w nas się zakocha, albo jako karierę, ale to wszystko niekoniecznie może nas uszczęśliwić. Wygrana w totolotka może uczynić nas chciwymi, albo możemy zwariować z tego powodu. Ktoś może nas okraść. Osoba, która w nas się zakocha, może po kilku latach okazać się chamem, a kariera zwykle budzi takie lęki, jak spojrzenie w przepaść. Bóg dzisiaj mówi w Ewangelii, że nauczanie wyprowadza jako pierwszy krok człowieka z nieszczęścia i porzucenia. Dlatego pierwsze, co zrobił Jezus, nauczał. Że to nauczanie leczy rozszarpanie i umacnia w miłości. Dlaczego? Bo to nauczanie nie jest nauczaniem fizyki lub matematyki lub języka angielskiego, tylko On nauczał jednej rzeczy. Nauczał o królestwie. A co to znaczy nauczał o królestwie? To znaczy nauczał, informował, objawiał, że Bóg, który jest miłością, mnie kocha i ja Go obchodzę. I nie pozwoli mi zginąć i otrze każdą łzę. Nie niektóre. Posłuchajcie Apokalipsy 7:17. Bo paść ich będzie baranek, który jest pośrodku tronu, poprowadzi ich do źródeł wód życia i każdą, znowu pasan, łzę otrze Bóg z ich oczu. Nawet taką maleńką jakąś tam łezkę, którą nikt nie zauważył, On zauważa. Pięknie jest napisane o Bogu. Jezus, obserwując tłumy, widział, że wszyscy są okrutnie osamotnieni. Że nie było tam, że jakaś grupa ludzi się wyodrębniła i powiedziała, to my tu wreszcie założymy jakiś ośrodek terapeutyczny albo duszpasterski i przyjdźcie tu do nas, my wam pomożemy. Nie ma. Nie ma takich ludzi. Poszukiwanie miłości doprowadza do wyczerpania, nawet do nienawiści, dopóki człowiek nie zrozumie, że żaden człowiek nie wypełni jego pustki. Że wszyscy ludzie są porzuceni i rozszarpani. To jest kwestia czasu, kiedy na kogoś to trafi. Pełnią jest tylko Bóg. Jesteśmy rozszarpani i porzuceni, dopóki nie zobaczymy, że jest ktoś w nas nieustannie zapatrzony. Wiecie, co to znaczy być zauważonym? Zaistnieć. A być zauważonym przez Boga? To zaistnieć na wieki. Nie chcę być zauważonym przez człowieka na 3 lata. To znaczy, że przez 3 lata mam istnieć. Chcę być zauważony na wieki. Tak jest z nami wszystkimi, dopóki nie otworzymy oczu, by zobaczyć, że źrenice Boga nigdy nie są przymknięte na nas i każdą łzę naszą otrze. My jesteśmy tymi znękanymi przez uczucia i rozszarpanymi w sercu. Zachariasz mówi tak w drugim rozdziale. Tak mówi Pan zastępów, przesławny do narodów, które was ograbiły. Kto was dotyka, dotyka źrenicy mojego oka.
Mnie są potrzebne te słowa. Łatwo je zapamiętałem. Chodzą mi często po głowie, że Bóg mi mówi, że Bóg mówi do tych, którzy mnie ograbili, którzy mnie zranili, porzucili, znękali, rozszarpali. Uważaj, bo kto Jego dotyka, rani moje oko. To znaczy, że jestem w oczach Bożych, a moje łzy są w oczach Bożych. I wszystko, co się we mnie dzieje, Jego obchodzi. Mam tylko wrażenie, że ja Go nie obchodzę, ale On obchodzi wszystkie miasta i leczy z każdej choroby. Czy jesteśmy w źrenicach Boga? Tak. I znowu wrócę do Jego matki. Nawet w źrenicach Jego matki. Wiecie, jest na to nawet dowód materialny. Wielu z nas na pewno zna taki wizerunek Matki Bożej z Guadalupe. Otóż w XX wieku zbadano gruntownie ten wizerunek i okazało się, że w oczach Morenity, czyli tej Miriam małej, znajduje się obraz 12 osób, tutaj w tych małych oczach. Coś niesamowitego. Pewien informatyk zbadał to w 70. latach ubiegłego wieku, a jest to specjalista od obrazów mikroskopijnych. I co się okazało? Po tysiącach godzin badania, wykorzystując zdobycze najnowszej techniki, odtworzył te obrazy utrwalone w oczach Miriam. I rezultaty były zdumiewające. W 7-milimetrowych, współotwartych oczach wizerunku Madonny przy powiększeniu 2,5 tysiąca razy odcyfrował i zidentyfikował 12 postaci z okresu objawienia się w 1531 roku w Meksyku tego obrazu. To jest niemożliwe żadną techniką nawet dzisiaj stworzyć taki obraz tak mikroskopijnie zmniejszony. A one są tam w obydwu oczach. Dlaczego Bóg pozwolił na taki fenomen? Po to tylko, żeby zadziwić naukowców, czy po to, żeby przekonać mnie i ciebie, że jesteśmy w źrenicach Boga, że jesteśmy w źrenicach Miriam? To, co mówię, nie jest wymysłem, to jest fakt. Stwierdzony naukowo. Obraz jest w obydwu oczach Miriam. Z konsekwencjami optycznymi, jakie niesie widzenie obrazu sferycznego, czyli wokół. Niesamowita rzecz. Mnie, kiedy ja o tym sobie myślę i rozważam, to sobie tak myślę, że jestem w pamięci Boga, jestem w Jego źrenicach i że to jest prawda, że kto mnie dotyka, dotyka źrenicy Boga.
Mnie to bardzo umacnia. Jest mi to bardzo potrzebne. Kiedy rozważam tę prawdę, zastanawiam się nad tym, to czuję się tak, jakbym był spragniony w upalny dzień wody i pił wodę. Piję te informacje jak wodę. Chce mi się o tym bez przerwy gadać. Godzinami bym o tym rozmyślał, medytował i rozmawiał z kimś. Bo mnie to bardzo umacnia. Potrzebne mi jest to, że jestem w źrenicach Boga. Czy oczy Boga widzą naprawdę wszystko? Nawet najmniejsze detale naszego istnienia? Oczywiście, że tak. Pamiętacie taki tekst z Ewangelii, że każdy włos na naszej głowie jest policzony? Otóż odwołam się jeszcze raz do Guadalupe. Okazało się, że w tym obrazie tych 12 osób w oczach Maryi nawet były takie detale, jak kolczyk cieniutki jak włos u Indianina, który tam klęczał. Rzeczywiście nawet nasze włosy są policzone. Sobie wyobrażam, że w niebie Pan Bóg ma jakiś wielki komputer z gigabajtowymi możliwościami i wszystkie detaliczne informacje o mnie, o Tobie tam składa. Wszystko ma dla Niego znaczenie. Życie każdego z nas niezmiernie Go ciekawi. Gdzie może pomaga. Nawet wtedy, kiedy nam się wydaje, że przeszkadza nam, jak z Jakubem to było. Ale tak naprawdę obchodzę Go. I to jest dla mnie radość. Amen.